Witam wszystkich profesjonalistów i entuzjastów markowych narzędzi. Ten odcinek poświęcimy prezentacji zestawu wierteł kobaltowych KP19 marki Alpen. Zapraszam na krótki film. Zestaw składa się z 19 profesjonalnych wierteł wykonanych z wysokiej jakości stali stopowej z 5% domieszką kobaltu. Dzięki wysokiej stabilności podczas pracy polecane są szczególnie do wiercenia ręcznymi wiertarkami akumulatorowymi oraz sieciowymi. Wiertła kobaltowe przeznaczone są do wiercenia w metalu, a szczególnie polecane do wiercenia w stalach wysokostopowych, stali łożyskowej, stalach walcowanych na zimno i gorąco. Świetnie sprawdzają się przy wierceniu w stali nierdzewnej, a dzięki specjalnemu procesowi szlifowania wiercą szybko i podczas pracy nie wymagają dużego nacisku. Od rozmiaru 2 mm wierzchołek wiertła jest ostrzony pod kątem 130 stopni, przez co nie ma potrzeby punktowania miejsca wiercenia i można wygodnie rozpocząć ten proces w dowolnym punkcie. Takie rozwiązanie znakomicie sprawdza się podczas wiercenia w rurach stalowych. Zestaw pakowany jest w wygodnej półprzezroczystej kasecie z tworzywa wyposażonej w skuteczny suwak zamykający. W zamkniętym etui wiertła zawsze pozostaną na swoim miejscu i nie wysuną się ze względu na zastosowane ograniczniki w obudowie. Od wiertła w rozmiarze 4 mm w górę wszystkie posiadają zeszlifowany trzypłaszczyznowy uchwyt zapobiegający ślizganiu się wiertła w uchwycie wiertarskim. Zarówno komplet KP19, jak i wiele więcej ciekawych kompletów wierteł do metalu marki Alpen znajdziecie na stronie sklepu phuabc.com.pl. Zapraszam do zapoznania się ze szczegółami oraz aktualną ofertą. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za uwagę i liczne wyświetlenia. Do zobaczenia w kolejnym filmie.